Witamy Was w piątym odcinku Wejdzie.
Czy nie wejdzie?
Z tej strony Damian.
Oraz Igor.
Dzisiaj znowu przeanalizujemy dla Was trzy kupony i zastanowimy się, wejdą czy nie wejdą. Ale najpierw, Igor, wróćmy do zeszłego tygodnia.
Tak, zeszły tydzień to dość owocne, powiedzmy, typowanie z naszej strony, bo e, Michał, Kamil oraz Dawid wysłali nam swoje kupony. E, Przewidzieliśmy, że kupon Michała wejdzie. E, Niestety nie udało nam się przewidzieć kuponu Kamila, który razem z Damianem uznaliśmy, że nie wejdzie i wszedł. Także sorry, Kamil, mam nadzieję, że nam wybaczysz. No i tutaj z Damianem ustaliliśmy, że kupon Dawida na N H L nie wejdzie i to okazało się prawdą. Także dwa na trzy z naszej strony i mamy nadzieję, że tym razem będzie perfekcyjnie.
Tak, i to nawet może, mogę się pochwalić, że dobrze przewidziałem, która pozycja nie wejdzie w tym kuponie, a kupon piłkarski po kursie cztery, także naprawdę solidny, solidne ako. No a teraz przechodzimy już do zdarzeń bieżących. No i najważniejszy mecz weekendu, Real Madryt kontra Barcelona. Zresztą jak widzicie, możecie się domyślać, kto kogo tutaj wspiera, ale przejdźmy do kuponu od naszego widza i dzięki Szymon za kupon. Ty typujesz, że obie drużyny strzelą bramkę w meczu Real Barcelona. Wydaje się to bardzo prosty, logiczny typ. No i chyba musimy się z nim zgodzić, tak?
Tak, no kurs nawet sam wskazuje jeden czterdzieści na, tę, na to zdarzenie. Nawet jak przypomnimy sobie to spotkanie poprzednie ze środy, gdzie wynik był niby zero trzy, ale to Real był tą stroną przeważającą. To Real powinien strzelić gola, co najmniej jednego. Gdyby królewscy chociaż wykorzystali jedną sytuację, to wynik tego dwumeczu mógł być zupełnie inny. I myślę, że królewscy u siebie strzelą to, tę jedną bramkę, a no go, goście Leo Messi albo Luis Suarez też wpiszą się na listę strzelców.
No, ofensywny talent w obu drużynach jest tak duży, że na pewno ktoś strzeli gola, a to jest El Clasico, jest to mecz o coś więcej niż punkty w tabeli, także nikt nie będzie chciał przegrać i od razu oddać to, co straci. Zresztą jeszcze parę miesięcy temu w lidze oba zespoły grały, Real Madryt był zdecydowanie gorszy, a mimo to udało mu się strzelić gola, więc myślę, że teraz będzie również tak samo.
Tak, teraz przechodzimy do meczu, który chyba najbardziej interesuje polskiego kibica, czyli A C Milan Sassuolo, czyli Krzysztof Piątek. Damian, oglądałeś Krzysia w występach w barwach Milanu?
Wiesz co, tylko highlighty, bo całych meczów nie oglądałem, no ale jak każdy Polak chyba widział jego trafienia w, Mila- w Milanie i jak wiemy, służy to także klubowi, no bo od tego czasu nie przegrali, tak?
Tak, jest co oglądać. Krzysztof wprawdzie ostatnio nie strzelił gola, jednak to było spotkanie pucharowe, remis Lazio zero zero, a w lidze, jeżeli spojrzymy na występy Milanu, to są trzy kolejne wygrane. Także tutaj łatwo założyć, że będzie kolejne zwycięstwo, bo Sassuolo to nie jest żaden wielki klub, jedenasta siła Serie A, a Milan cały czas walczy o tę pierwszą czwórkę, czyli czwórkę, która będzie równoznaczna z awansem do Ligi Mistrzów. Także myślę, że Rossoneri mają o co walczyć, także ten typ, no sam kurs wskazuje jeden pięćdziesiąt, powinien okazać się celny.
Chyba nie ma nic do dodania.
Tak, Piątek pomoże pewnie znowu, nie wiem czy golem, ale na pewno swoją obecnością i tutaj też sądzę, że Rossoneri wygrają. Teraz przechodzimy do Ligi Francuskiej i typu na P S G z handicapem minus jeden i pół gola. Co o tym sądzisz, Igor?
No tak, Paryżanie to lider Ligę i tutaj jakby inny typ niż ich pewne zwycięstwo wydaje się jakby no, bezzasadne, no bo to jest dominator Ligi Francuskiej i jakby jedyna szansa gospodarzy w tym wypadku moim zdaniem jest taka, że P S G zlekceważy to spotkanie, mając na uwadze to, że grają w środę z, w Lidze Mistrzów z Manchester United.
No tak, zagrożenie tu jest takie, że jest ten handicap minus półtora gola, więc czy P S G będzie chciało aż tak, że tak powiem, dobić rywala i wygrać co najmniej dwoma golami, wygra jednym golem, będą zadowoleni i tutaj jest pewna wątpliwość, ale myślisz, że ta pozycja ma szansę?
No, myślę, że bardzo duże szanse, bo to jednak, wiesz, starcie pierwszego zespołu z osiemnastym, gdzie gospodarze wygrali tylko trzy spotkania. Także no nie widzę praktycznie żadnych szans dla Cannes w tym wypadku i różnica dwóch bramek jest jak najbardziej do, jakby do wykonania. Także ten typ też mi się wydaje, że wejdzie.
No to teraz przejdziemy do czwartego typu z tego kuponu, czyli mecz Tottenham kontra Arsenal. E, tutaj nasz widz, y, o, po-, mówi, że będzie mniej niż dziesięć i pół rożnego i tutaj wzbudza moje wątpliwości, ponieważ Tottenham w całym sezonie ma, e, lekko ponad dziesięć rożnych, w meczach Tottenhamu jest lekko ponad dziesięć rożnych na mecz. To samo w meczach Arsenalu. W grudniu obie ekipy grały ze sobą dwa razy, raz było dziesięć rzutów rożnych, raz trzynaście, więc widzimy, że ta linia nie jest przypadkowa, bo jest wystawiona idealnie i budzi moje wątpliwości. Po prostu mamy tu cztery pozycje na, e, kuponie piłkarskie, gdzie, jak już wspomniałem, tutaj możemy się zastanawiać też, czy P S G będzie się szarpać, żeby ten handicap pokryć, ale myślę, że tutaj Tottenham z Arsenalem, e, wyjdą ofensywnie nastawieni i mogą pokryć tą linię rzutów rożnych, e, co nieraz robili w tym sezonie, dlatego już od razu powiem, mój werdykt na ten kupon jest, że nie wejdzie, chociaż wygląda ładnie, e, to sądzę, że nie wejdzie.
No niestety muszę się, muszę się zgodzić z Damianem, bo mamy cztery pozycje, niby wszystkie takie w miarę pewne, ale myślę, że znajdzie się ta jedna, jedna taka, no nie perełka, tylko jeden jakby babol, który zepsuje ten kupon i okaże się, że nie wejdzie. Także nasz werdykt to, że nie wejdzie.
Teraz przechodzimy do N B A. Kupon od Patryka, e, na N B A. Trzy pozycje. Igor, Sacramento wygra z Los Angeles Clippers. Co o tym sądzisz?
E, tak, ja się z tym zgadzam, bo jeżeli spojrzymy na występy Sacramento w ostatnich spotkaniach, nie jest to może najlepszy zespół, no bo cztery e, porażki w pięciu ostatnich meczach to nie jest jakby dobry wskaźnik. Jednakże patrząc na rywali, są to Milwaukee Bucks, Minnesota Timberwolves, Golden State Warriors i Denver Nuggets, czyli e, prawdziwa czołówka ligi, bo Nuggets, Warriors i Bucks są, są trzy najlepsze zespoły w tym sezonie. Czyli jakby to nie jest miarodajne, a każdy, każdy z tych meczów jakby zakończył się wyrównaną końcówką.
No chociażby z Milwaukee grali dogrywkę, także tutaj widać, że mogli wygrać o te detale też.
Tak. Tak, także i to jest w ogóle ciekawa rywalizacja, bo to jest spotkanie ekip, które są w walce o ósmą pozycję w konferencji zachodniej i bezpośrednia jakby rywalizacja może zaważyć o tym, kto będzie w ósemce, kto nie będzie. Clippers jakby osłabili się, oddając Tobiasa Harrisa, Marcina Gortata też już nie ma. Także to jest sygnał, że walka o play-offy nie jest priorytetem tego zespołu, a Sacramento nie było od, w fazie postsezonowej od dwa tysiące szóstego roku. Więc jakby myślę, że ci zawodnicy, tym bardziej grając u siebie, wyjdą z dużą motywacją i wygrają to spotkanie.
No tak, po piłkarsku byśmy powiedzieli mecz o sześć punktów, więc tutaj to ma jak najbardziej logiczne uzasadnienie, że gospodarze ostatnio grający lep-, lepiej powinni wygrać, mają motywację po swojej stronie.
Dokładnie.
Teraz przechodzimy dalej. Brooklyn kontra Charlotte. Brooklyn z handicapem minus trzy i pół.
Tak, ja się z tym zgadzam po raz kolejny. Ten typ i ten kolejny typ, czyli na Toronto Portland, wytypowałem na, na zagranie, więc jakby większą analizę, większą analizę tam znajdziecie. I teraz to spotkanie Brooklyn Nets to też kolejna jakby rewelacja tego sezonu. Siatki, to jest taki pseudonim tej, tej drużyny, szóste miejsce w konferencji wschodniej. I dzisiaj po raz pierwszy od listopada Kenny Atkinson będzie mógł skorzystać z trzech najlepszych zawodników, czyli D'Angelo Russella, Spencera Dinwiddie'ego i Carisa Leverta. I jakby moim zdaniem to właśnie przeważa o tym, że Nets wygrają u siebie, tym bardziej, że Hornets są naprawdę w słabej formie. Ten zespół też walczy o play-offy, jednakże forma Szerszeni tego kompletnie nie pokazuje, bo przegrali siedem z ostatnich dziewięciu spotkań i nie widzę tego, jak osamotniony Kemba Walker miałby poprowadzić Hornets do zwycięstwa.
No tutaj się też z tą, z tobą zgodzę, jak tutaj Ciebie słucham, jak mówisz, Brooklyn będzie miało wzmocnioną siłę ofensywną, grają na swoim parkiecie, już tu powoli sezon wchodzi w taką fazę, gdzie każdy musi o swoje walczyć, więc te motywacje są jasne. Także przejdziemy do trzeciej, do trzeciej pozycji tego kuponu, Toronto-Portland, czyli raczej dwie drużyny, które playoffów czy mogą być pewne.
E, raczej tak, to znaczy Toronto na pewno, e, bo to jest drugi, druga siła wschodu. E, Trailblazers teoretycznie jeszcze nie, bo zachód jest bardzo wyrównany. E, Trailblazers są na czwartej pozycji, jednakże e, ten zespół prowadzony przez Terry'ego Stottsa jest w świetnej formie, e, bo, bo Trailblazers wygrali pięć kolejnych meczów, e, z czego cztery na wyjeździe, pokonując między innymi Boston Celtics czy Orlando Magic. Jest to naprawdę, naprawdę dobry wyczyn. Chociażby spotkanie z Bostonem pokazało, że trzeba się liczyć z Trailblazers. I niby tutaj powinna być pewna wygrana Raptors, jednakże ja się z tym nie zgadzam. Myślę, że ta jakby trasa wyjazdowa sprawi też, że Lillard i spółka będą cały czas w tym rytmie, cały czas w gazie, przez co pokryją handicap, bo ja jakby nadal nie kupuję tego projektu Toronto Raptors, bo Marc Gasol przyszedł, jest Kawhi Leonard, który cały czas jakby nie jest tak wpasowany w ofensywę.
Hmm.
I moim zdaniem to spotkanie będzie bardziej wyrównane niż to wskazują kursy bukmacherskie. Czyli jednym słowem Trailblazers pokryją ten handicap.
No tak, ja osobiście przeciwko Toronto bałbym się grać, ale tak jak mówisz, mamy tutaj handicap plus pięć i pół, także w razie wyrównanego meczu i nawet wygranej Raptors typ może wejść, także też y, jestem przekonany co do tej pozycji na N B A. W efekcie mamy teraz kupon triple, no i myślę, że wejdzie. Ja myślę, że wejdzie. Co ty sądzisz, Igor?
Ja też uważam, że wejdzie.
Jak wszystko przeanalizowałeś, wszystko mhm. słyszeliście, także ma tutaj wszystko sens, więc drugi kupon mówimy na N B A, że wejdzie.
Tak. I teraz przechodzimy do U F C, czyli Damian, twój konik. E, zbliża się gala U F C dwieście trzydzieści pięć w Las Vegas. Naprawdę świetne zestawienia, między innymi Jon Jones, ale mamy tutaj dwa, dwie inne walki, e, bo typujesz, znaczy typuje Paweł, dziękuję Paweł za kupon, e, że Tyron Woodley wygra z Kamaru Usmanem i że Robbie Lawler pokona Bena Askrena. Damian, Ben Askren to może być dość anonimowa, anonimowa postać dla fanów U F C, ale to jest naprawdę dobry fighter.
Tak, Ben Askren jest niepokonanym zawodnikiem już od wielu lat. E, można było o nim usłyszeć, jeżeli ktoś się interesował innymi organizacjami, bo był mistrzem Bellatora, był mistrzem azjatyckiej organizacji One Championship. Jego największym atutem są zapasy i tutaj niewątpliwie jest jednym z najlepszych w świecie M M A. Jednak jest to M M A, e, od razu na dzień dobry dostaje trudnego rywala, bo Robbie Lawler to jest czołówka, bardzo wszechstronny zawodnik. E, osobiście na portalu Zagranie pojawi się też moja analiza, gdzie właśnie daję typ na Robbie Lawlera, ponieważ jest to dobry kurs, który uważam, że warto spróbować. No, e, Askren myślę, że ma szansę swoje wygrać tą walkę, ale Lawler jest bardziej wszechstronny, jak najbardziej może ograniczyć Askrena, który w swojej karierze nie mierzył się z kimś takim jak Lawler. No w ogóle nie mierzył się z nikim z czołówki top piętnaście, top dwadzieścia, więc nie ma tutaj co porównywać jego poprzednich walk do tej, ale sądzę, że Lawler właśnie ma więcej atutów w stójce, jak na pewno wygra. Pytanie, czy uda mu się ograniczyć zapędy zapaśnicze Askrena? Myślę, że jest w stanie to zrobić. Dlatego sądzę, że warto to spróbować, ale też odsyłam właśnie na Zagranie po dłuższą analizę, gdzie rozpisałem się na temat tej walki o wiele więcej. I od razu przejdę do kolejnej walki.
No tak, bo tutaj mamy walkę, walkę Woodleya z nigeryjskim koszmarem, tak?
Tak.
Bo tak jakby nazywany jest Usman.
Tak, zresztą jak spojrzymy, to na Usmana naprawdę może się pochwalić niesamowitą tężyzną fizyczną. Ma bardzo dużą siłę i jego, można go porównać trochę do Askrena, bo też jego największą siłą są zapasy i swoje walki wygrywał właśnie w ten sposób. Dążył do obalenia i tam właściwie nie dawał swojemu rywalowi wstać. Jednak Tyron Woodley to kolejny poziom i myślę, że ten kurs jeden pięćdziesiąt może nawet jest dosyć dobry, chociaż mam pewne wątpliwości, że Usman ma swoje argumenty, jednak Woodley nie pierwszy raz jest niedoceniany, można w niego wątpić, ale już nieraz pokazywał, że przede wszystkim walczy mądrze, robi to, co musi. Z Demianem Maią mówią ludzie, że walczył nudno, ze Stevenem Thompsonem, że walczył nudno, ale zrobił to, co musiał, żeby wygrać. E, także ma więcej też atutów niż Usman. W stójce może usadzić Usmana. Poza tym przypomnę, że Tyron Woodley także wywodzi się z zapasów, trenuje razem z Benem Askrenem, także nawet w tej kwestii zapasów może dać radę z Usmanem. No i co najważniejsze, właśnie jak wspomniałem, inteligencja. Woodley pokazał, że wie, co musi zrobić, żeby wygrać walkę. W jego narożniku jest Dean Thomas, bardzo dobry trener, także uważam, że ta pozycja wejdzie w efekcie cały kupon. A jeszcze mogę powiedzieć, że tak jak wspomniałeś, całe U F C dwieście trzydzieści pięć jest niesamowicie obsadzone, nie tylko karta główna, ale także undercard, także zachęcam wszystkich fanów dobrego M M A do oglądania całej, całego, całej gali, bo na pewno będzie interesująco.
Będziesz oglądał na żywo, czy może do odtworzenia?
Wiesz co, chyba raczej z odtworzenia powtóreczki, ale nie znając wyników, żeby tutaj mieć emocje, także sen jest bardzo ważny, <laughs> przypominam, więc nie zawsze trzeba nadużywać tutaj zarywania nocek.
No dobrze, czy ty uważasz, że wejdzie? E, ja uważam, że też wejdzie, bo jakby Damian mnie przekonał, e, typy Pawła są bardzo sensowne, ten Askren to taka wielka niewiadoma i myślę, że Lawler, Lawler go zweryfikuje i tym samym ten kupon wejdzie.
Tak.
Także kolejny kupon, który uważamy, że wejdzie. I teraz przechodzimy do naszego kuponu. Damian, na początek e, hokej. To jest e, K H L, tak? To...
Tak, K H L. Na początku tygodnia w K H L rozpoczęły się play-offy. W tym momencie, jak nagrywamy program, jest po dwóch rundach. Drużyny wyżej rozstawione rozegrały po dwa mecze na własnym lodowisku. Teraz zaczynamy trzecią rundę. Rywalizacja przenosi się do innej lokalizacji. No i obstawiam tutaj wygraną Automobilistu Jekaterynburga z Traktorem Czeliabińskiem. Dwa razy automobil, auto bardzo łatwo miało i wygrało spotkania w fazie playoff. Co ciekawe, w rundzie zasadniczej także nie mieli problemów z Traktorem, no bo Jekaterynburg wygrał, grając także w roli gościa, bez problemów już w regulaminowym czasie gry. Sądzę, że teraz będzie powtórka, tym bardziej, że jest to playoff, więc tutaj nie ma żadnego odpuszczania. Zawodnicy, goście będą chcieli zakończyć serię do zera, żeby odpoczywać już na półfinał swojej konferencji. Także to jest moja pozycja na ten kupon i od razu przekazuję Tobie mikrofon, no bo twoja, zresztą już o nim powiedziałeś, ale jeżeli chcesz coś jeszcze dodać o Sacramento Clippers.
Nie. To już jakby nie ma nic do dodania, bo Sacramento u siebie, no to już jakby wszystko zostało powiedziane, nie będziemy jakby się powielać, także to jest nasz kupon, dwieście pięćdziesiąt cztery złote do wygrania. Ostatnio nam się nie udało trafić niestety, bo Jan Błachowicz zawiódł, Stefan Kraft nas zawiódł, nas zawiódł. Także mam nadzieję, że tym razem Automobilist oraz Sacramento zagrają dla nas, zagrają, żebyśmy trafili. Także dajcie znać, co, co sądzicie o naszych typach.
No właśnie, ostatni kupon to jest do oceniania przez Was.
Tak.
My ocen-, wy, przez większość programu my Was ocenialiśmy, teraz Wy ocencie nasze typy i powiedzcie, czy wejdzie, czy nie wejdzie.
Dzięki bardzo i słyszymy się za tydzień. Na razie.
Pozdrawiamy, na razie, cześć.